Witam, ja jestem Piotrek i chciałbym przeprowadzić dla Państwa materiał na temat szkolnych bibliotek. Wchodzimy! Tak oto prezentuje się szkolna biblioteka od środka. Witam, czy mógłbym przeprowadzić z Panem wywiad?
Dobrze, bardzo proszę.
To może od początku. Jak ma Pan na imię i do której chodzi klasy?
Nazywam się Mateusz i jestem uczniem klasy drugiej.
Co Pan sądzi o bibliotece w Pańskiej szkole?
Myślę, że to bardzo ważne miejsce dla każdego ucznia.
A jakby Pan zachęcił osoby, które do niej nie uczęszczają?
Można tam zdobyć wiele książek za darmo, a te potrafią zająć czas i pozwalają poszerzyć swoją wiedzę.
A jakie gatunki książek Pan preferuje?
Dawno moimi ulubionymi książkami są te z serii Harry Potter oraz Władca Pierścieni.
Jak często można Pana zobaczyć w bibliotece?
Staram się być jak najczęściej, aby szukać kolejnych ciekawych książek.
Czy Pańscy koledzy i koleżanki również tak lubią książki?
Wielu tak, ale niestety nie wszyscy.
A dlaczego tak jest?
Ponieważ wielu z nich nie chce się czytać, wolą oglądać film.
To już wszystko. Dziękuję za bardzo miłą i pouczającą rozmowę w imieniu naszych widzów.
Mi też było bardzo miło, do widzenia.
To już było wszystko w naszym krótkim materiale o szkolnej bibliotece. Do widzenia. Wszyscy dowiedzieliśmy się, że było to dla nas bardzo pouczające i przede wszystkim było to bardzo dobre dla naszych widzów.